Naukowcy, no może jeszcze nie wszyscy, bo tu jeszcze jest diaspora, że obecne zmiany klimatyczne nie są żadnym ociepleniem klimatu spowodowanym przez człowieka, ale musi mieć to związek z jakimiś cyklami, które powtarzają się na naszej planecie. Z tym, że te cykle powtarzają się w takich odstępach czasowych i tutaj bardziej geologowie głos zabierają, ponieważ to jest ich obszar badań, że nasza młoda ziemska nauka nie ma jeszcze wystarczającej bazy danych, aby rozpoznać obecne zjawisko i zdefiniować je, a na pewno już podjąć skuteczne działanie do zapanowania nad tym procesem. Taka jest prawda, ponieważ ten cykl, właściwie dwa cykle, które się dopełnią w roku 2012 na Ziemi, jeden liczy sobie, jest to wielki cykl kosmiczny, prawie 26 tysięcy lat. Mały cykl kosmiczny 12,5 tysiąca lat. Więc proszę Państwa, takiego odliczania, datowania cykli w naszej młodej ziemskiej nauce po prostu za wcześnie, aby się spodziewać. Dlatego nauka niebawem przyzna się oficjalnie, że popełnia błędy, bo szuka, bo czyni wysiłki, żeby poznać. Na drodze poznania różne są przeszkody, często niestety jest nią pycha ludzka, no i raz uzyskane stopnie naukowe, nie tak łatwo się ich pozbywa, prawda? Także, drodzy Państwo, wspólnymi siłami na pewno serca i umysłu ludzkość powinna poczynić wysiłek, aby zrozumieć i odebrać informacje od mądrzejszych. Od mądrzejszych, czyli od cywilizacji opiekuńczej, która cały czas jest w kontakcie z Ziemią, w tej chwili również wyciąga pomocną dłoń. A więc to, że podjęto plan tego drastycznego zmniejszenia w tej chwili dewastacji Ziemi, to na pewno jest dobre, to nie zaszkodzi. To, że akurat uderza to w kieszeń ludzi, podatnika, na pewno chwalebnym tu nie jest. Natomiast dla dobra Ziemi te wszelkie plany zaostrzenia, jeśli chodzi o dewastację planety, niewątpliwie są dobre i przyszłościowe. Ale przyczyny i skutków powodu zjawiska w tej chwili tego zawirowania klimatycznego, które się potęguje i naukowcy doskonale wiedzą, do czego to prowadzi, zwłaszcza jeśli chodzi o zmiany na Słońcu. Pik nastąpi w roku 012, czyli to przesilenie, ten, mówiąc łagodnie, taniec Słońca, który bez osłony energomagnetycznej dla Ziemi byłby dla mieszkańców naszej planety zgubny. Zresztą dla samej Ziemi również byłaby to szkoda ogromna. Więc, proszę Państwa, Niestety ani naukowcy, ani rządy państw nie zniwelują ani przyczyny, ani skutków. Nie potrafią, krótko mówiąc, ponieważ przyczyną jest nic innego jak powrót planety owej przedwiecznej Nibiru, planety X, planety, jak zapisano w Biblii, Olamu, niszczyciela, a jeszcze inaczej nazywanej planetą oczyszczenia. I to też jest prawda, bo ta planeta nie tylko w planie fizycznym może poczynić spustoszenie, jeśli Ziemia nie dostanie osłony, ale proszę Państwa, ta planeta ma negatywny wpływ energetyczny. Dlatego w tej chwili również wzmaga się w człowieku to, co w nim naprawdę jest. Jeśli ktoś zorientowany jest negatywnie, zaburzenia w całym ziemskim układzie słonecznym, również w istotach ludzkich, objawia się tym, że ludzie po prostu stają się na zewnątrz tym, co dotychczas gdzieś tam może zgrabnie ukrywali. I tutaj, proszę Państwa, jeśli chodzi o powrót planety, rozwodzić się nie będę, bo to jest fizyczny wymiar, pierwsza część, można powiedzieć, tego dwuczłonowego scenariusza na rok 012. Ratunek został przekazany, trzeba włączyć system piramid, uruchomić osłonę wokół Ziemi. To jest po prostu zadanie do wykonania dla tej cywilizacji, jeśli okaże się być odpowiedzialną. Jeśli nie, jak Państwu wiadomo, nie jesteśmy pierwszą cywilizacją. To już któraś z kolei cywilizacja, która pojawiła się, rozwinęła i odeszła. Potem następna, ta cywilizacja jest jedną z kilku. Więc system, o którym ciągle mówimy, misja Faraon, projekt Cheops, ma zatrzymać zmiany klimatyczne, czyli w wymiarze fizycznym. I ten gigantyczny taniec słońca ma możliwość nie poczynić spustoszenia na naszej planecie, czego oczywiście tak panicznie boją się naukowcy. Natomiast my będziemy mówić o drugiej części scenariusza dzisiaj, która ma możliwość ziścić się dopiero wtedy, kiedy ludzie przeżyją fizycznie, bo tu chodzi o to, żeby fizyczne istoty przygotowywać do duchowej przemiany. I ta druga część scenariusza roku 012 to jest właśnie to przygotowanie duchowe, co wielu ludzi już pięknie robi na całej ziemi. <clears throat> To nie jest obsesja, to nie jest to, że świat stanął na głowie i zwariował, jak uważają racjonaliści i tych nawiedzonych się mnoży jak grzybów po deszczu. Nie, proszę Państwa, to jest część procesu, to jest to, co na poziomie duchowym wielu ludzi na planecie Ziemia odebrało. I to jest piękne i właściwe.
Ale, no właśnie, jak zwykle jest ale i my o tym ale sobie zawsze mówimy. Bo tak naprawdę to wszyscy uważają siebie na planecie Ziemia za rozwiniętych duchowo. Kochani Państwo, to nie jest tak, że jeśli ktoś myśli racjonalnie, to uważa się za nierozwiniętego duchowo. A spróbujcie do takiego podejść i mu powiedzieć coś takiego, możecie nieźle w zęby zarobić w razie zakwestionowania jego racji, <laughs> więc w razie czego lepiej tego nie robić. Lepiej pracować nad sobą i lepiej porządkować siebie i środowisko, które Państwa otacza, w którym Was, jak to się mówi, Pan Bóg zasiał. Czyli pracować we własnym ogródku, bo przyznacie Państwo, że tak to jest, że każdy tak naprawdę ma swoją rację i to też trzeba uszanować. Taka jest uroda, zwłaszcza czasów dzisiejszych, bo te racje są bardzo takie w tej chwili mocne. I jak życie potwierdza, najbardziej nacenzurowanym u wielu, ba, uduchowionych ludzi są niestety istoty duchowe i przekazy. Istotom duchowym zarzuca się niejasność wypowiedzi, ściemnianie prawdy, owijanie w bawełnę tego, co się ma wydarzyć w roku 012 i tak dalej, i tak dalej. Otrzymuję od Państwa wiele bardzo rozmaitej poczty. Część z nich jest właśnie pełna tego dylematu. I tego dylematu, proszę Państwa, dotyczy większość opinii ludzi zgromadzonych również przy misji Cheops. Dlatego ten temat uznałam za ważny, aby poruszyć na antenie. Odpowiem na te Państwa listy i wszystkim, którzy mają podobną rozterkę na antenie, ponieważ jeśli piszą elektronicznie, są w zasięgu elektronicznym, jeśli są w zasięgu bezpośrednim, to również moja odpowiedź dotrze. Proszę Państwa, waszym problemem tak naprawdę jest niemożność połapania się we wzrastającym chaosie informacyjnym i chaosie wydarzeń, których jest coraz więcej na Ziemi, we wszystkich sferach życia, gospodarczych, politycznych, ekonomicznych, religijnych, bytowych, społecznych, wszelkich. I powiadam Państwu, że jest to tak, jak ma być. Jest to prawidłowość czasu obecnego, obecnej przemiany. To jest pewna charakterystyczna cecha. Zawsze tak się dzieje przed zmianą systemu. Wszystko, wszystko narasta. To jest tak jak z gotowaniem rosołu. Szumowina wypływa na wierzch. Wszystko musi, proszę Państwa, pokazać się, czym jest. I dzięki temu macie szansę wydobyć z siebie to, co najpiękniejsze. A ludzie nawet nie zastanawiają.